inaczej strzela niż te, które mają tłumik. I to różny tłumik też na tym działa.
No tak powinno być.
Ale to jest to samo co w Armored Warfare, jeśli chodzi o dźwięk.
Widać od razu po tym dźwięku. No, podobnie. Ale zobacz sobie, jak T-49 strzela albo Arta bez właśnie jakiegoś tłumika z tym na końcu.
No nie.
Osłona, ale też na przykład Norseman nie ma takich słuchawek jak ty i podejrzewam, że on słyszy tak
No Norseman ma Sennheisery też.
Dobra, tutaj.
Tak, no to nie ma, ale wypłycony dźwięk też inaczej brzmi.
Ale on ma chujową kartę dźwiękową.
Jeden typ i to będzie Krzysiu środek. Reszta tutaj choineczka.
A drugi typ?
No jeden typ Krzysiu, znaczy co jest, Kowić i Time Master, tak?
A co ja ci takiego zrobiłem?
No a gdzie, jak gdzie choineczkę jeszcze raz?
Nie wiem, jeden albo Kowić, albo Time Master środek, tylko patrz, wjeżdża, reszta tutaj.
Dobra, ja pojadę. Ja jadę.
Kowić już jest pierwszy, więc jest bliżej.
Kurczę, ale dziwne te dźwięki.
Chodź do mnie panowie. Dobra. Uch.
Oj!
Miał jeden jechać, Kowić tylko.
Dobra.
Reszta tutaj.
Bliżej dwóch.
No dobrze, no ale to tylko nie o to chodzi. Dobra, jeden typek tutaj do nas jeszcze, bo zaraz będziemy tu jechać. Albo wróć.
Jadę.
Osman, zostań na środku, a tym typkiem dawaj do nas. Kowić. Bo Osman jest dużo wolniejszy. Pytanie, Kowić, dostawałeś stąd?
Nie, tylko te dwa, co były tam na dole.
Okej, dobra. Dawaj ty, Łukasz, też dawaj do nas tutaj, bo zaraz wyjeżdżamy. Czekaj, Krzysiu, jeszcze. O dobra, oni jadą. Typ pierwszy.
Typka, typka pierwszego. A, następny chyba typek. Wchodzi. A, następny. Teraz 2, 6, 1, 5, 3, 7.
Dawaj Osman do nas.
Jazda.
Jeszcze nie, bo mamy jednego mniej.
Wyjazd.
Czekajcie jeszcze na Osmana, jeszcze nie wjeżdżajcie, jeszcze trochę.
Kurczę,
Dobra, jedziemy.
Ale fajnie, mam 90 więcej niż wcześniej.
121,
Następny, 121 teraz. Następny.
Olejcie tego. Najpierw.
Czerwoną to się teraz kompleks toczy.
Dobra,
Czerwono teraz na koniec.
No kurczę, jak nie tu, to tam się ruszę. Dostałeś ode mnie.
Prośbę.
No, słucham.
Może ktoś mi podesłać w folderze spakowane mody? Jak są jakieś?
Poczuć, poczekaj na mody. Raz, że nie można ściągnąć, bo dopiero dzisiaj to wyszła aktualizacja, trzeba do jutra poczekać.
Aha, będziesz pamiętał o mnie, Kobić?